Faworki migdałowe. Faworki, inaczej chrust, są idealne na tłusty czwartek. Jest to nieco odmieniona wersja, bo z dodatkiem migdałów. Faworki z tego przepisu są wyjątkowo kruche nawet następnego dnia i bez względu na to, czy są mniej czy bardziej przysmażone, są kruche. Do ich przygotowania potrzebne są następujące składniki: mąka pszenna, jajka, żółtka, cukier puder, migdały zmielone, spirytus, sól i olej. Wbijamy dwa jajka, następnie łączymy je z cukrem pudrem, zmielonymi migdałami i spirytusem. Całość dokładnie mieszamy, łączymy ze sobą te składniki, aż powstanie jednolita masa. Następnie dodajemy mąkę pszenną oraz szczyptę soli. Ona wzmocni słodki smak. Mieszamy całość na jednolitą masę. Uzyskujemy w ten sposób ciasto, gładkie ciasto. Dzielimy je ze względu na gabaryty w kuchni, na miejsce do rozwałkowywania, na dwie części. No i należy je rozwałkować na cienki placek. Wycinamy paski o szerokości mniej więcej 2-3 cm. Docelowo dzielimy je na mniejsze paseczki, tak mniej więcej 10-centymetrowej długości. Natomiast w środku tych pasków robimy podłużne nacięcie, mniej więcej zajmujące 3-4 cm. Następnie bierzemy kawałek, każdy z dociętych kawałków, rozszerzamy nieco ten otwór, przekładamy przez ten otwór jeden z końców, jeden z rogów tego kawałka ciasta, przekładamy przez otwór i naciągamy z powrotem w miejsce, z którego go przed chwilą zabraliśmy i włożyliśmy do otworu. I formujemy właśnie nasze tytułowe faworki, czyli chrust. Wrzucamy na rozgrzany olej, podsmażamy bardzo krótko, przewracamy z jednej strony na drugą, aby równomiernie się podsmażyła każda z tych stron. Możemy wyciągnąć, jak się już zarumienią, można nieco wcześniej. One i tak będą kruche. Ten przepis jest tak skonstruowany, aby te faworki były kruche, bez względu na to, czy bardzo je podsmażymy, czy też mniej. Na koniec podsmażone faworki przekładamy najlepiej na ręcznik papierowy, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu.
Posypujemy cukrem pudrem i mamy oto taki efekt. Pyszne, proste, idealne faworki, czyli chrust. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.